Na dworze robi się coraz cieplej. Po co więc siedzieć w domu, skoro można wyjść na podwórko albo do ogródka i pokopać piłkę ze znajomymi? Co prawda mój ogródek to nie Wembley i murawa nie jest w najlepszym stanie, ale z pomocą Marka zrobimy tu stadiony świata.
Tak, mam ze sobą narzędzia marki Verto, które pomogą Ci wypielęgnować ogród.
Ty wypielęgnujesz mi ogród, a ja wypielęgnuję Ci bramkę. Gotowy?
Dajesz.
Co my tutaj, Marku, mamy?
Mam dla Ciebie podkaszarkę akumulatorową marki Verto.
Opowiadaj o niej, jesteśmy ciekawi.
Posiada teleskopową rękojeść.
Rozumiem, że regulujemy sobie tym wysokość, tak?
Tak, dopasowujesz sobie do, do swojego wzrostu.
A te przyciski u góry?
Blokada włącznika zabezpiecza się przed przypadkowym włączeniem.
Rozumiem, że żeby uruchomić podkaszarkę, to najpierw odblokowujemy, tak?
Dokładnie.
Ok. A ten celownik na dole?
Ogranicznik krawędziowy zabezpiecza przed przypadkowym ścięciem roślin.
To powiedz nam jeszcze, co możemy ścinać taką podkaszarką.
Dobrze się sprawdza w trudno dostępnych miejscach, pod ławką, przy krzewach.
Takich miejsc w moim ogródku nie brakuje, dlatego zaraz sprawdzimy, jak to działa przy drzewach na przykład. No fajna ta zabawka.
No wiem, wraz z podkaszarką dostajesz w zestawie dwa akumulatory, ładowarkę i szpulę z żyłką.
No to dawaj.
Mówisz masz.
Pamiętacie Edwarda Nożycorękiego? Spokojnie, włosów i brody ścinać nie będę, bo od tego jest barber. Ale barber nie zaopiekuje się moim ogrodem. Muszę to zrobić sam. W moim posiadaniu nożyce Verto, które służą do ścinania niechcianych pędów roślin i traw. Zwróćcie uwagę na ruchomą głowicę, która obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Dzięki temu dotrę w najtrudniej dostępne miejsca. Dodatkowo blokada, która uchroni moje palce. A ty co masz, Marku?
A ja mam sekator, który posiada antypoślizgowy uchwyt plus wydłużoną rękojeść, dzięki czemu łatwiej dostaniesz się w trudno dostępne miejsca. Spójrz.
Marku, Marku, co ty robisz?
Podlewam Ci kwiatki.
A, zraszacz.
Ale nie taki zwykły zraszacz. On ma dziewięć trybów podlewania. Spójrz, chcesz mocny strumień? Mgiełkę. Co tylko chcesz, to Ty jesteś Posejdonem w swoim ogrodzie.
Skoro jestem Posejdonem w swoim ogrodzie, to zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, do komentowania, do lajkowania, a akcesoria marki Verto dostaniecie w sklepach Mrówka. Żegna się z Wami Posejdon i Marek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.